A nie szkodzi, niech będzie polonez. Posłuchajmy Poloneza Wieniawskiego i wrócę jeszcze do kilku takich patriotycznych wierszy. Tylko nie całość, bo będzie za długie. To Zimowa noc. Stojąc w krzywdzie i w bólu, jakże trudno pamiętać o świetlanych postaciach anielskich. Cichą smugą pokryły się brzozy wyrośnięte na kłamstwach smoleńskich. Wszystkie rowy, wykopy i bruzdy, szara mgła smutną ziemię okryła. Biały śnieg jakby topniał nam w oczach, jakby bajka się tylko przyśniła. Straszna bajka rosyjska o widmach, które z ludzi chcą zrobić upiory. Ale łzy są prawdziwe jak brzoza, gdy dotykasz włosami jej kory. Nie zapomnisz już o tym obszarze. Jeszcze raz nam tu wrócić kazano. Chodź, już słońce wschodzi nad lasem. Chodź, Polaku, już dnieje, już rano.
Polska litania. Jesteśmy potomkami Wołynia, Piaśnicy i Katynia, Smoleńska, Augustowa, Warszawy, Poczty Gdańskiej, Wilna, Lwowa, dziećmi Zamościa, Oświęcimia, Helu i Westerplatte, i tych, co na Monte Cassino, i księdza Jerzego, i ojca Kolbego, wielkiego błogosławionego, i każdego zamordowanego w drodze donikąd, dziećmi Syberii i Kazachstanu, dziećmi oplutych, poranionych, wypędzonych, zagłodzonych, zastrzelonych, pohańbionych dziewic i Andrzeja Boboli i pogromów z czterech stron świata. Żyjemy wszędzie i nigdzie. Od krańca do krańca nieludzkich ziem. Wciąż szukamy gniazda, gdzie tato nam czytał o kraju. Wciąż wracamy, błądzimy jak ślepcy, wierzymy w lepszy los. Matko nasza, odwróć tę kartę. Chryste, zmiłuj się, powstrzymaj następny cios. Boże, Ojcze nasz, rozpaliłeś ognisko życia. Miłości nie brakło, płynącej wprost z rany pod sercem Syna. I wciąż się tam sączy, świetlistą stróżką nadziei. Boże, Ojcze nasz, przez Ducha dodaj nam wiary, by Polska do życia wróciła. Ja jeszcze może kilka z tych wierszy smoleńskich przeczytam, a potem troszeczkę zmienimy klimat na bardziej <laughs> liryczny, może taki nie taki smutny, ale jeżeli Państwo pozwolą i chcą, to jeszcze kilka z tych smoleńskich wierszy przeczytam.
Proszę.
To jest wiersz napisany prawie dokładnie rok temu, Dziady smoleńskie. W noc zaduszną wasze cienie błądzą wszędzie. Co to będzie? Między ziemią, między niebem błądzą wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Czy porwane nici kłamstwa i upiorne rządy zła w jedną siatkę powplatane, w jedną trumnę powrzucane, przejdą kiedyś do historii? Czy też będą bajką tchórza, co się w polskiej krwi zanurza? Pokonają bólem ludzi, jeśli naród się nie zbudzi? Między brzozą, mgłą i chmurą myślę o was w noc ponurą, bo ja wasze świetlne dusze jakoś z cienia wyjąć muszę. Pan Bóg czegoś nie dopatrzył? Anioł stróż poleciał w mgłę? W noc zaduszną siedzę sama, zapłakana, zadumana. Wasze duchy wciąż tu są, ponad brzozą, chmurą, mgłą. Prawda. Płaczę nad wami, którzy w niewyjaśnionych, tajemniczych, niewiadomych, ukrytych, przemilczanych, zakłamanych, nieznanych okolicznościach, męczeńską śmiercią, rozdarci, spaleni, rozerwani na kawałki, może zastrzeleni, czy na pewno wiemy, że nie? Spoczywacie w zaplombowanych trumnach, a może gdzie indziej? Czy naprawdę wiemy gdzie? Płaczę nad wami i waszymi rodzinami, które nie wiedzą, czują przecież, że to nie tak. A ból rośnie proporcjonalnie do rosnącej góry kłamstw. Tylko prawda zdjęłaby ciężar. Odkryła błotem pozlepiane szczątki. Prawda smoleńska, nie arcybolesna, tylko ta, jedna, czysta, jak łza. Czarna skrzynka. Chciałabym być czarną skrzynką. Przeżyłabym zamach, wiedziałabym wszystko. Siedziałabym w niewoli, ale moja pamięć działałaby długo, aż do dnia, w którym by mi otworzono serce i ktoś godny wyjąłby zeń ziarno prawdy.
Może jeszcze Zieloną Wyspę, jako że to jest tytułowy wiersz tej pierwszej książeczki. Ona trochę koresponduje oczywiście z tym już zupełnie nowym wierszem, który na początku Państwu przeczytałam, ale była pisana 3 lata temu. I myślę, że jeszcze ciągle zachowała aktualność. Zielona Wyspa. Widziałam Polskę na Nowym Świecie w Warszawie. W różowym berecie z mohera, w dziurawych walonkach. Miała jakieś 80 lat. I chyba trzęsła się trochę z zimna, lecz może jednak ze wstydu, bo kiedy wyciągała rękę po grosz, to z oczu kapały jej łzy.